Koreańskie czebole znane z wytwarzania elektroniki i samochodów oferują dla rodzimych sił zbrojnych szereg nowoczesnych pojazdów. Zapraszam, aby się z nimi zapoznać. Kia K M czterysta dwadzieścia, samochód terenowy będący wojskową odmianą Kii Retona, służy do transportu żołnierzy lub ładunków. Jest w stanie przewieźć pięćset czterdzieści kilogramów zaopatrzenia lub pięciu ludzi oraz holować przyczepy i artylerię. Piasty z automatyczną blokadą umożliwiają przełączanie napędu w czasie jazdy do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Opcjonalnie wyposażono Kiję w zestaw do głębokiego brodzenia. K M czterysta dwadzieścia stosuje się także jako nośnik uzbrojenia przeciwpancernego. Kia K M tysiąc pięćset, czteroosiowy samochód ciężarowy służący do przewozu ciężkich ładunków, na przykład czołgów i innych wozów opancerzonych. Maksymalna ładowność wynosi ponad osiemdziesiąt ton, a czterystopięćdziesięciokonny silnik umieszczono pod kabiną dzieloną z Hyundaiem. Wersję holowniczą wyposażono w wyciągarkę o udźwigu do dwudziestu pięciu ton. Zbiorniki paliwa zapewniają zasięg siedmiuset kilometrów. Kia M T V. Kolejna ciężarówka, jednak tym razem opancerzona. To pojazd średniej ładowności w konfiguracji sześć na sześć, jednak nie wyklucza się opracowywania innych odmian. Kabina i nadwozie zapewniają ochronę przed amunicją małokalibrową, artylerią, minami i M B C. Składane ławki w środku pomieszczą dwudziestu czterech żołnierzy mających stanowiska strzeleckie do dyspozycji. M T V wyposażono w centralny system pompowania kół. Na uszkodzonych oponach jest w stanie przemierzyć do pięćdziesięciu kilometrów. Kia może przewozić trzy tony ładunku i samemu być transportowana na pokładach C sto trzydzieści Hercules lub A czterysta M Atlas. K trzydzieści Biho, samobieżny zestaw przeciwlotniczy zbudowany na gąsienicowym podwoziu K dwieście. Może on wykrywać cele na dystansie dwudziestu jeden kilometrów i eliminować je w odległości do trzech kilometrów. Uzbrojeniem zestawu są przeciwlotnicze armaty kaliber trzydzieści milimetrów o szybkostrzelności sześciuset strzałów na minutę, a także dwie wyrzutnie kierowanych pocisków rakietowych L I G N X Chiron o zasięgu siedmiu kilometrów. Biho udało się wyeksportować do Indii. Rotem K W dwa. Samobieżne działo przeciwlotnicze na kołowym podwoziu, mające uzupełniać zestawy K trzydzieści. Na wieży pojazdu zainstalowano dwa działa kaliber trzydzieści milimetrów mogące trafiać w cele w odległości do trzech tysięcy metrów w czasie dowolnej pogody i pory dnia. K W dwa obsługiwany przez trzyosobową załogę może być używany także podczas wsparcia naziemnego. Stanowiska dowódcy i działo nowego umieszczono w wieży. Opancerzony kadłub jest całkowicie spawany. Zapewnia ochronę przed bronią strzelecką i odłamkami artylerii. K jeden Rokit. Pierwszy produkowany w Korei czołg podstawowy. Wprowadzono go w celu zastąpienia M czterdzieści osiem Patton i stworzenia przeciwwagi wobec północno-koreańskich T sześćdziesiąt dwa. K jeden został zaprojektowany przez Amerykanów z Chrysler Defense na bazie prototypów Abramsa. Różnice między K jeden a M jeden Abrams obejmują niższą masę, wysokość oraz zastosowane komponenty. Produkcję uruchomiono w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. W zależności od wersji K jeden uzbrojony jest w armatę kaliber sto pięć lub sto dwadzieścia milimetrów. O pancerzu nie wiadomo wiele, poza tym, że jest kompozytowy. Czołg wyposażono w hybrydowy układ zawieszenia, który składa się z układu hydropneumatycznego i drążków skrętnych. Takie rozwiązanie zapewnia większą stabilność i zdolność podnoszenia i obniżania lufy w porównaniu do pojazdów wyposażonych w same drążki skrętne. Wadą czołgu jest brak systemów nadciśnieniowego chroniącego przed M B C. A S dwadzieścia jeden Redback, bojowy wóz piechoty będący dziełem Hanwha Defense. Pojazd uzbrojono w automatyczną armatę Bushmaster dwa, kaliber trzydzieści milimetrów, karabin maszynowy siedem sześćdziesiąt dwa milimetry i wyrzutnię P P K Spike. Pomieści on trzyosobową załogę i ośmiu żołnierzy desantu. Redbacka wyposażono w nowatorskie rozwiązania jak kompozytowe gumowe gąsienice redukujące wibracje i hałas, czy hydropneumatyczne zawieszenie I S U, którego zastosowanie zapewnia dodatkowe miejsce dla opancerzenia pod kadłubem. Dzięki współpracy z Izraelem pojazd Hanwha Defense został wyposażony w systemy znane z czołgu Merkawa, jak Iron Fist, niszczące wrogie pociski zanim te trafią w cel, oraz Iron Vision, który pozwala załodze na obserwację otoczenia wokół wozu, jakby ten był przezroczysty. K osiemset sześć osiemset osiem White Tiger, lekkie transportery opancerzone od Hyundai Rotem. K osiemset sześć jest lżejszy i krótszy, ale to ośmiokołowa odmiana może pokonywać przeszkody wodne. Bliźniacze pojazdy różnią się docelowymi zadaniami na polu walki. K osiemset sześć przeznaczono do szybkich uderzeń, rozpoznania na tyłach wroga i ochrony strategicznych obiektów. K osiemset osiem również ma służyć rozpoznaniu, ale na linii frontu, gdzie także będzie wspierał czołgi podstawowe. Obydwa transportery wyposażono w spawane kadłuby chroniące przed dwunastomilimetrowymi pociskami. Podwozie w kształcie V chroni przed minami i I E D. Poziom ochrony można opcjonalnie zwiększyć, jednak kosztem tonażu. Wozy mogą przewieźć do dziewięciu desantowców, którzy mają możliwość wyjścia nie tylko przez tylną rampę, ale też cztery włazy dachowe. Hyundai oferuje swoje transportery także w wariantach dowódczych, medycznych i jako nośniki uzbrojenia artyleryjskiego.
K dwieście. Ten bojowy wóz piechoty oparto na bazie transportera M sto trzynaście, szeroko użytkowanego w Korei. Uzbrojenie stanowi W K M M dwa H B, osadzony w wieży i sprzężony z mniejszym karabinem siedem sześćdziesiąt dwa, umieszczonym na tylnym uchwycie. Dodatkowo K dwieście wyposażono w wyrzutnie granatów dymnych i opcjonalnie pocisków T O W i rakiet przeciwpancernych Metis M. Kadłub, podwozie, układ napędowy przejęto z M sto trzynaście. Z przodu pojazdu wstawiono silnik Mana i skrzynię biegów na licencji Allisona. B W P oferowano w zmodernizowanej wersji A jeden z lepszym napędem, systemem ochrony przeciw N B C i automatycznym systemem gaśniczym. sto jedenaście takich pojazdów sprzedano do Malezji. K sześćset. Pojazd inżynieryjny na podwoziu czołgowym. Jest dedykowany do takich operacji jak usuwanie min i przeszkód z pola walki oraz przygotowywanie stanowisk dla artylerii i pozostałych pojazdów bojowych. Wyposażenie specjalistyczne pochodzi z Wielkiej Brytanii. To pług minowy neutralizujący ładunki do głębokości trzydziestu centymetrów, podnośnik, duplikator sygnatury magnetycznej i system oznaczania przeszkód. K dziewięć Thunder. Samobieżna haubica dobrze znana Polakom z tego względu, że jej podwozie wykorzystano w naszych A H S Krab. sto pięćdziesięciopęciomilimetrowa armatohaubica od Hyundai'a potrafi wystrzeliwać pociski na odległość ponad pięćdziesięciu kilometrów. Szybkostrzelność wynosi do ośmiu pocisków na minutę. Załogę stanowi pięciu żołnierzy, to jest dowódca, działo nowy ładowniczy z pomocnikiem i kierowca. Podwozie korzysta z hydropneumatycznego zawieszenia i tysiąckonnego silnika na licencji M T U. Wracając do działa, ładowane jest półautomatycznie, a jego żywotność wynosi tysiąc strzałów. Od kilku lat produkuje się zmodernizowaną haubicę K dziewięć A jeden z ulepszoną optoelektroniką, nawigacją inercyjną i nowoczesnym S K O. W przygotowaniu jest wariant A dwa z bardziej żywotną armatą, z automatem ładowania oraz wersją bezzałogową. K dziewięć Thunder to bez wątpienia hit eksportowy koreańskiej zbrojeniówki i światowy lider w swojej klasie. Zamówienia na pojazd złożyła Polska, Norwegia, Finlandia, Estonia, a Turcja, Egipt, Indie wraz z Australią zakupiły na K dziewięć licencję. K dwa Black Panther, najnowszy koreański czołg, który wkrótce trafi do Polski. Ponad pięćdziesięciotonowa maszyna chroniona jest kompozytowym warstwowym pancerzem z ładunkami E R A, które wybuchają po trafieniu przeciwnika. Hyundai jako uzbrojenie dostarczył gładkolufową armatę kaliber sto dwadzieścia milimetrów z szybkostrzelnością dziesięciu strzałów na minutę. Armata załadowana specjalistyczną amunicją K S T A M osiąga zasięg nawet ośmiu kilometrów.
W dwa tysiące dwudziestym producent K dwa zaproponował Polsce wariant K dwa P L, który miał być dedykowany naszym siłom zbrojnym i produkowany razem z polską zbrojeniówką. Więcej o K dwa Black Panther opowiadam w osobnym filmie, do którego link daję w opisie. Jupiter. Samobieżna artyleria zbudowana na podwoziu transportera K osiemset osiem. Gładkolufowa armata kaliber sto dwadzieścia milimetrów jest kompatybilna z amunicją NATO, a swoją siłą ognia dorównuje czołgom. Opancerzenie jest identyczne jak w innych pojazdach z rodziny K osiemset sześć osiemset osiem, z możliwością zamontowania dodatkowego pancerza modułowego. Jupitera obsługuje trzyosobowa załoga, a z tyłu kadłuba pomieszczą się jeszcze dwie osoby. Głównym zadaniem Jupitera na polu walki jest wsparcie ogniowe. K dwadzieścia jeden. Bojowy wóz piechoty będący sukcesorem K dwieście i poprzednikiem Redbacka. W porównaniu do większości B W P-ów wyróżnia go niska masa. Osiągnięto ją dzięki podwoziu wykonanemu z aluminium i różnym częściom jak włazy, które wytworzono z włókna szklanego. Zdolności amfibijne zapewniają nadmuchiwane pływaki. W załogowej dwuosobowej wieży osadzono armatę kaliber czterdzieści milimetrów, a uzbrojeniem pojazdu jest także wyrzutnia P P K A T jeden K Raybolt i K M M sześćdziesiąt kaliber siedem sześćdziesiąt dwa. Główne uzbrojenie, będące dziełem S T Dynamics, posiada szybkostrzelność trzystu strzałów na minutę, stabilizator działa i możliwość prowadzenia ognia podczas pływania. Poza załogą K dwadzieścia jeden przewiezie dziewięciu żołnierzy desantu. Pancerz pojazdu częściowo chroni te osoby nawet przed wysokokalibrową amunicją. Na przykład górna część wozu wytrzyma trafienie odłamkami artylerii kaliber sto pięćdziesiąt dwa milimetry, która eksplodowała dziesięć metrów od pojazdu. Zachęcam, aby sprawdzać pozostałe materiały na tym kanale.